Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Sprawdźmy to. Jak widzicie, dziś zrecenzujemy sobie nowe wydanie magazynu Lego Ninjago Legacy. Jest to tradycyjnie wydanie specjalne, które oprócz dwóch minifigurek Cola oraz Nindroida, e, dostajemy, dostajemy również saszetkę z kartami Lego Ninjago oraz jedną kartę złotą limitowaną. Jak widzicie, w tym numerze dostajemy jedenastą kartę limitowaną, która przedstawia Garmadona. Także bez zbędnego gadania pokażę Wam ją z bliska, bo tradycyjnie była tylko na tą gumę przyklejona. Muszę przyznać, yy, wygląda spoko, ale uważam, że na pewno dostaniemy kiedyś ciekawsze karty limitowane, więc to odkładam i jak znajdę czas, wsadzę do mojego e, właśnie hmm, teczki z tymi kartami, nie wiem jak to się, albumu, klasera, jak zwał, tak zwał. E, ogólnie, jak widzicie, spotykamy się, że tak to ujmę, w trochę innych warunkach, dlatego że wyjechałam, a teraz przez tą <laughs> epidemię, że tak powiem, koronawirusa, pandemię, no to niezbyt mogę ruszać się z mojego nowego miejsca zamieszkania, że tak to ujmę, więc e, jeśli widzicie odcinki na tym tle, no to wiedzcie, że no <laughs> jeszcze nie jestem w domu i prawdopodobnie przez najbliższy okres no nie wrócę do niego, także fajnie, że udało mi się znaleźć właśnie statyw. No ale bez zbędnego gadania sprawdźmy karty. Jak widzicie, jest to piorunowy pojazd, pierwsza karta, Shurikopter, dalej mamy e, nasz kochany generał Vex podstępny, cesarz Unagami, bohater dwunastego sezonu, no i specjalna karta, jest to karta pojedynków, cyfrowy Kai. Już chyba tą kartę mieliśmy, ale nie dam sobie ręki uciąć, także ja tu odczepię te minifigurki, do których tradycyjnie przyjdziemy pod koniec odcinka. No i może zobaczmy, kurczę, sam magazyn, co on prezentuje sobą po prostu. E, o, jak widzę, bardzo dobrze będzie go widać w całości w końcu. O, muszę przyznać, bardzo mi się podoba tą okładkę, jak tutaj pożeracza światów przedstawili, podoba mi się, plus. No ale lećmy tradycyjnie spis treści, jakiś komiks właśnie z naszym Nindroidem, którego dostaniemy w tym numerze, reklama kart yy, właśnie Ninjago, dalsza część komiksu tradycyjnie. Oczywiście tutaj Cole, tu widać, też się bawi z Nindroidem, jakiś pojedynek urządzają chyba sobie. E, pierwsza część plakatu będzie przedstawiała, jak widzicie, Cola właśnie, którego dostajemy w tym magazynie. Druga natomiast e, Nindroidy, czyli Zejna i Nindroida. Muszę przyznać, spoko to wygląda. No i dalej reklam, reklama magazynu Jurassic. Instrukcja składania naszego Nindroida, tutaj jakieś zagadki natomiast. Oj kurczę, przykleiła się kartka chyba.
Tutaj kilka informacji na temat historii Nindroidów i naszego mrocznego władcy, także jak ktoś będzie chciał, będzie mógł sobie poczytać. Tutaj jakieś epickie pojedynki Legacy, mamy tu Pytora, Jaya, może to jest zapowiedź jakichś fajnych minifigurek, które dostaniemy w przyszłości. Jak widzimy, tutaj mamy Zane'a i jakiegoś tutaj właśnie kolejnego wężona, więc spoko. Tutaj recenzja, zesta- nie tyle recenzja, tylko informacje na temat tego z pierwszego zestawu z serii Legacy. Jakiś tutaj konkurs z nagrodami, jak widać, no dość ciekawe nagrody, więc zachęcam Was do udziału. No i dalej, co mamy w kolejnym magazynie, to na to wszyscy chyba czekali. Jak widzicie, w kolejnym magazynie oczywiście dostaniemy kolejną kartę limitowaną, tym razem będzie to Mroczny Władca. No i dwie minifigurki, jak widzicie, dostaniemy Lloyda oraz Kamiennego Wojownika, także spoko. I jak widzimy, druga okładka prezentuje właśnie naszego Garmadona, który no tematycznie walczy po prostu z pożeraczem światów. No muszę przyznać, fajnie wykombinowane. Podoba mi się to, że te okładki prezentują coś z sobą. Także może bez zbędnego gadania przejdźmy do najważniejszej części tej recenzji. Także jak już widzicie, nasze dwie minifigurki są złożone. Może przejdźmy do postaci Cola, bo mi się wydaje po prostu najciekawsza. Oczywiście tradycyjny problem z fokusem, ale to nic. Jak widzicie, posiada on wdzianko z turnieju żywiołów i jeśli dobrze mi się wydaje, ma zupełnie nowy kawałek włosów. Nie wiem, może to tylko tak mi się zdaje, bo nigdy chyba nie przyglądałam się włosom właśnie Cola. Ale widzicie, są takie bardziej właśnie rozczapiżone, że tak powiem, wiecie, bardziej widać, że są w takim nieładzie. Oczywiście sam strój mm, podoba mi się, choć uważam, że z pierwszej fali e, tych właśnie mm, z sezonu turnieju żywiołów stroje były dużo ciekawsze. Nie wiem, tak mi się tylko wydaje. Jeśli chodzi o broń, no to tradycyjnie co Cole może dostać? No oczywiście młot. E, mogę tutaj oddać to, że jest on trochę inaczej wygląda, no bądź co bądź nie jest to typowy młot, no ale wciąż jest to młot, co mnie no troszkę rozczarowuje. Jeśli chodzi o Nindroida, no to jest to zwykły nindroid, jak widzicie, po prostu zadrukowana główka. Co mi się podoba, to jest to, że ma to metalowe ramię, więc taki mały akcencik, ale spoko. No i trzeba przyznać, wygląda dość groźnie, ten taki obłęd w oczach, że tak powiem, można zobaczyć, albo w sumie w oku. No i do Nindroida dostajemy taką piłę mechaniczną, no bo oczywiście co może dostać nindroid, jak e, nie, nie, <laughs> coś z elektroniki, także muszę przyznać, e, spoko kawałek broni. No, muszę przyznać, w tym magazynie, no, postarali się z tymi minifigurkami, choć mogli dać coś innemu, coś innego Colowi trochę. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy magazyn. Napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobał, czy macie taki magazyn, a ja się na razie z Wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!